Witam Cię ciepło i serdecznie w kolejnym odcinku podcastu pod tytułem Uwolnij ptaka. Witam Cię ciepło w wyjątkowej przestrzeni dla kobiet, które otwierają się na prawdziwe spełnienie, na miłość własną i na samoskuteczność. Bardzo się cieszę, że Ciebie tutaj witam. Rozgość się i posłuchaj. W dzisiejszym odcinku chcę z Tobą porozmawiać o mocy współpracy naszego rozumu i serca. Niestety w dzisiejszych czasach od najmłodszych lat jesteśmy uczone funkcjonowania i podejmowania decyzji mózgiem. To ten mięsień, który trenujemy najbardziej. I oczywiście to ważne, aby dbać o funkcjonowanie naszego mózgu i dbać o to, aby się rozwijał. Niestety, jak spojrzymy na nasz trening mózgu i to, czego się uczymy i tego, czego się nie uczymy, to warto podkreślić to, że nie uczymy się niestety tego, jak obchodzić się z uczuciami, z troskami, ze smutkami, czy też, co śmieszne, nie uczymy się, jak obchodzić się z pieniędzmi. Tym dzisiejszym spotkaniem chcę właśnie przedstawić Ci perspektywę współpracy rozumu i serca, aby praktykować moc płynącą ze współpracy i funkcjonalności naszego mózgu i mocy serca. Jak to połączyć? Jeśli się jeszcze nie znamy, ja nazywam się Beata Jurasz, jestem psychopedagogiem, jestem coachem, autorką książek i projektów rozwojowych. Jestem także w trakcie Międzynarodowej Szkoły Psychoterapii. Moja jedna z pierwszych książek pod tytułem Uwolnij ptaka cały czas wspiera kobiety na całym świecie. Stąd też tytuł tego podcastu. Chcę nim wspierać Ciebie, chcę Ciebie uskrzydlać i dodawać impulsy do dobrego życia. Co środę tutaj witam Cię z nowym tematem po to, aby Ciebie wzmacniać, aby wzmacniać Twoją miłość własną, aby dodawać Ci właśnie siły w trudniejszych momentach. Wracając do tematu, dzisiaj chcę z Tobą właśnie podjąć ten temat rozumu i serca. Od wieków bowiem toczy się spór, czym się kierować w życiu. Dzisiejszym spotkaniem chcę ten topór wojenny zakopać i chcę zaprosić Cię właśnie do takiego dzielenia tego obszaru podejmowania decyzji między rozumem a sercem.
Jest też taki niepisany podział, że są ci, którzy kierują się właśnie rozumem, to ci, którzy są analityczni, trochę usztywnieni i ci, którzy kierują się sercem, to ci, którzy są bardziej kreatywni i spontaniczni. To oczywiście niepisany podział. Dzisiaj, tak jak powiedziałam, chcę pokazać Ci, jak można czerpać siłę z tej współpracy. Dzisiejsze społeczeństwo głównie koncentruje się na mocy umysłu, co oczywiście nie jest do końca dobre, bo jak się okazuje, ludzie szczęśliwi, ludzie sukcesu, ludzie spełnieni korzystają z mocy serca i umysłu. Decyzje podejmowane w umyśle, w głowie są często leniwe, często racjonalne, często wyrachowane i analityczne. A kiedy podejmiemy je później w sercu, będą miały niesamowitą moc. Bowiem serce jest niesamowitym mięśniem, ogromnym mięśniem, który, jak się mówi do tego, ma również mózg. Reaguje na myśli i uczucia. Każda z nas wie, że centrum naszego życia jest w sercu. Pierwsze bicie naszego serca rozpoczyna naszą przygodę ziemską, a ostatnim biciem naszego serca kończymy wszystko, co cielesne. My to wiemy doskonale, że tak jest. Podświadomie to wiemy, natomiast robimy zupełnie coś na przekór. Przykrywamy to serce kopułą, tego nas nauczono, i oddzielamy je od codzienności, oddzielamy je od decyzji, oddzielamy je nawet od siebie i nawet od naszych bliskich. To, co w sercu jest najłatwiej rozwiązywać, radzić sobie z tym, tak jak strach, wybaczenie, smutek, miłość, przykrywamy, odłączamy się od tego serca. A tam moglibyśmy sobie z tym poradzić. Jak myślisz, co się z tym dzieje? No właśnie to tam zostaje. I kiedy nie współpracujemy z tym sercem, to wtedy to, co wymieniłam, musi znaleźć sobie jakąś inną drogę i najczęściej znajduje niezdrową dla nas. Taką, która nas po prostu wyniszcza. I potem może się to skończyć jakąś chorobą na przykład.
Wielokrotnie też słyszę, że taka jest perspektywa najczęściej, że ludzie sukcesu kierują się właśnie w życiu rozumem, że tam podejmują decyzje. A właśnie, że jest odwrotnie. Oni podejmują decyzje w mocy swojego serca i rozumu. I dzięki temu odnoszą właśnie sukcesy i w życiu prywatnym, i w miłości, i w biznesie. To, co w rozumie, jest szare, jest leniwe, jest tchórzliwe. Jak sobie wyobrazisz, to tak jakby podejmować decyzję, uderzając głową w drzwi. I wtedy słyszysz, nie, to na pewno się nie uda, no nie jesteś wystarczająca, na pewno historia się powtórzy i nie będzie sukcesu. Kiedy połączymy te moce rozumu i serca, te decyzje są niesamowite. Bo kiedy podejmujemy decyzję sercem, <laughs> te decyzje są dla nas dobre. Są pełne energii. I serce, kiedy nam się nie uda, wybaczy nam to, że coś poszło nie tak. Pomoże nam poradzić sobie z porażką, podnieść się i pójść dalej. Kiedy tę samą porażkę będziemy przepracowywać umysłem, to wtedy tak naprawdę zatrujemy siebie, nasz umysł i w najgorszym przypadku nasze serce. Nasz umysł to taki synonim energii męskiej. Nasze serce to synonim energii żeńskiej. Jak to się połączy, to jest niesamowite, bo wtedy powstają fenomenalne wyniki. To jest taka niesamowita moc właśnie tych dwóch perspektyw, które się łączą. Spotkałam wiele kobiet biznesu, sukcesu, które podejmują ważne decyzje, które podejmują ryzyko. Jak myślisz, gdzie podejmują te decyzje? No właśnie korzystają z mocy i rozumu i podejmują decyzje w sercu. To właśnie tam powstają najpiękniejsze decyzje, bo decyzje podejmowane właśnie rozumem są podyktowane, są napędzane bezpieczeństwem, są uwarunkowane tym, abyśmy unikali jakiegoś niebezpieczeństwa, właśnie ryzyka. I te decyzje są tchórzliwe i lękliwe. Bez serca w ogóle nie mają mocy.
Bo serce pomaga nam właśnie ten umysł wspierać i dodaje nam odwagi. I powtórzę to, że oczywiście nasz umysł, nasz rozum, nasz mózg trzeba wspierać, aby funkcjonował, aby nie został jakimś bladym zombie, który nas nie wspiera. Natomiast to serce dodaje nam właśnie odwagi, abyśmy podejmowali wysiłek. Rolą serca jest to, aby żyć, a nie tylko, żeby przeżyć. Rolą serca jest to, abyśmy właśnie tętnili życiem, pełni energii, abyśmy czuli, abyśmy oddychali, abyśmy karmili się tym, co piękne, abyśmy po prostu żyli. Tak naprawdę. Służy nam do tego, aby powiększać, poszerzać. Rozum natomiast pomaga nam w tym, aby to wszystko trzymać, aby czegoś nie stracić. Serce to tak jak taniec, jak muzyka, jak smaki, jak kolory. Natomiast nasz rozum to taka szarość, taka szara eminencja, która maszeruje przed siebie prosto, nie łączy się i idzie prosto. A jakby to było, jakby to połączyć? Jakby tak właśnie maszerować w rytmie dobrej muzyki. Jakby to było właśnie maszerować w pełni życia, w pełni tętniąc właśnie tym, co nas ciągnie, co nas pociąga, do czego tęsknimy. Niestety nauczono nas właśnie oddzielać to jedno od drugiego. To są przecież dwie różne sfery. Ale gdyby spojrzeć właśnie inaczej na to, gdyby to połączyć, to przecież części ciebie. Jeśli to połączymy, to poradzimy sobie z bólem z przeszłości, bo wybaczymy. Jeśli połączymy te dwie sfery, to poradzimy sobie ze strachem. Jeśli połączymy te dwie sfery, to poradzimy sobie z lenistwem. Jeżeli połączymy te dwie sfery, to otworzymy się na miłość własną, bo dzięki temu będziemy mogły rozpoznawać to, czego pragnie nasze serce, to, o czym marzymy, czego pragniemy w naszym sercu. Ono nam nada kierunek, aby szukać tego, co dla nas najlepsze. A nasz rozum wskaże nam drogę i ułoży dobry plan. <laughs> I dzięki takiej współpracy właśnie możemy czerpać najwięcej. Wtedy powstają najpiękniejsze rzeczy, bo właśnie są wynikiem współpracy naszych największych, najpiękniejszych mięśni, które mamy.
I kiedy zobaczymy właśnie, że w przeszłości, gdyby te decyzje jakiekolwiek by nie były podejmowane i nie byłyby podejmowane z tej współpracy, z połączenia tych dwóch sfer, to życie dzisiaj byłoby szare i smutne. Ale dzięki temu połączeniu podejmowano decyzje zwariowane i odważne. Dzięki czemu dzisiaj możemy cieszyć się z pięknych, odważnych decyzji, których owoce cieszą nasze oczy, pomagają nam w codzienności. Właśnie do tego są potrzebne te dwa mięśnie, aby podejmować bardzo odważne decyzje, które zmieniają Twój świat i świat innych. I dlatego proszę, zaglądaj do swojego serca, co tam się dzieje. Czy tam jest strach, czy tam jest smutek, czy tam jest radość. Połącz się z tym, bo kiedy tego nie robisz, to znajduje w jakiś sposób taki niekontrolowany swoją inną drogę. A łącząc się z tym, właśnie ćwiczysz ten swój najpiękniejszy mięsień. To właśnie tam, kiedy zaglądamy, kiedy odwiedzamy to serce, kiedy się z nim łączymy, uczymy się właśnie tego mięśnia, który wielokrotnie przez wiele lat był zaniedbywany. I kiedy będziemy właśnie tam często zaglądać, on będzie nam coraz bardziej służył, będzie się otwierał i będzie z nami współpracował. W przyszłości pokażę Ci też ćwiczenie, jak można właśnie łączyć to serce z rozumem. Dzisiejszym podcastem chciałam Cię zaprosić właśnie do takiego doświadczania, eksplorowania, obserwowania, poznawania siebie, poznawania możliwości, jakie daje Twoje serce, jakie daje możliwości Twój mózg, Twój rozum. Obserwuj i bądź przy sobie. Ten podcast to właśnie impuls do tego, aby obserwować, doświadczać. To była dla mnie niezwykła przyjemność i radość spotkać się dzisiaj z Tobą. Czekam na każdy Twój komentarz, co zabierasz z tego spotkania, jaką inspirację, o czym możemy rozmawiać w następnych spotkaniach, w czym mogę Cię wspierać. Daj mi proszę znać, bo to jest przestrzeń także dla Ciebie. Każdy komentarz jest dla mnie wielką radością. I widzimy się w następną środę, a ja Ciebie przytulam i ściskam z całego serca. Dbaj o siebie i dbaj o swoje serce i o swój rozum. Do zobaczenia.